Zacznijmy od structuringu. Osoba X posiada dużą gotówkę, legalną lub nielegalną. Zamiast wpłacić jednorazowo sto tysięcy złotych, dzieli ją na dwadzieścia wpłat po pięć tysięcy złotych każda, rozłożonych na kilka tygodni. Każda z wpłat jest poniżej progu raportowania, więc nie wymaga natychmiastowego zgłoszenia do regulatora, czego właśnie ta osoba z jakiegoś powodu chce uniknąć.
W tym przypadku wszystkie operacje są kontrolowane przez tą samą osobę. Jednak system może dostrzec powtarzalny wzorzec i połączyć go w jedną transakcję. Structuring w wykonaniu jednej osoby jest łatwiejszy do wychwycenia. Instytucja finansowa wykryje podejrzaną aktywność, ale możliwe, że nie stanie się to natychmiast, przez co środki mogą już zostać przesłane dalej. Jeżeli chodzi o smurfing, załóżmy, że jakaś grupa przestępcza chce wprowadzić jeden milion złotych do systemu bankowego. Rekrutuje dziesiątki smurfów, każdemu przydzielając kwoty pomiędzy pięć tysięcy a dziesięć tysięcy złotych do wpłacenia.
Każdy smerf dokonuje wpłat na różne konta, w różnych oddziałach i dniach zgodnie z zaleceniami, jakie otrzymał. Po pewnym czasie środki są konsolidowane na jednym koncie kontrolowanym przez przestępców i przesyłane dalej i integrowane na przykład w inwestycjach takich jak nieruchomość czy kryptowaluty. W efekcie nie ma jednej podejrzanej wpłaty. Całość jest rozmyta między wieloma kontami, osobami i instytucjami finansowymi.
Takie rozproszenie zacierające ślady czyni wykrycie smurfingu dużo trudniejszym niż zwykłego structuringu i wymaga dużej pracy analitycznej, aby ustalić pełną drogę, jaką pokonały pieniądze. Zajmuje to czas, który przestępcy mogą wykorzystać na wyprowadzanie środków.